Przyjaciele Chrystusa Niebiańskiego Gospodarza, dziękczynienie jest naturalną potrzebą człowieka. Przecież od najmłodszych lat rodzice uczą swoje dzieci dziękować. A my jako dorośli zdajemy sobie sprawę, że dziękując otrzymujemy ciągle więcej. I może to zabrzmiało egoistycznie, ale przecież prawdziwie i życiowo. Również w odniesieniu do Pana Boga ta zasada zdaje się obowiązywać. A dzisiaj wyrażamy swoją wdzięczność Panu Bogu za plony ziemi, którą On stworzył i uzdolnił do wydawania dobrych owoców służących człowiekowi i światu zwierząt. Symbol wszystkiego, co każdemu z nas jest potrzebne do życia, to chleb. Być może dlatego Jezus obrał chleb, by dać go nam jako swoje ciało na pożywienie. Wiedział doskonale, że bez chleba człowiek jest pozbawiony źródła siły. Siły, która daje życie.
Prośmy Boga, aby pobłogosławił. Pobłogosławił pracę wszystkich naszych rolników, wszystkich ludzi pracy. Pobłogosławił te plony, które wydała ziemia dzięki pracy, ciężkiej pracy wszystkich rolników. Wszechmogący Boże i najlepszy Ojcze, Ty pozwalasz ludziom uprawiać ziemię i zbierać z niej obfite plony. Bądź uwielbiony za przyniesione tu owoce ziemi i pracy rąk rolników. I pobłogosław te wieńce żniwne, owoce i warzywa. Spraw, Panie, aby nikomu w tym roku nie zabrakło pożywienia. Wspomagaj swoją łaską wszystkich pracujących na roli i naucz nas dzielić się Twoimi darami z każdym, kto znajdzie się w niedostatku. Pozwól nam tak korzystać z dóbr tej ziemi, aby zasłużyli na uczestnictwo w wiecznej radości w Twoim domu. Przez Chrystusa Pana naszego.
Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa na uroczystościach dożynkowych miasta i gminy Szamotuły. Szanowni Państwo, święto plonów to radość i wdzięczność, która jest owocem rolnika, ogrodnika, sadownika czy pszczelarza. Jest to też radość gospodarza terenu i całej gminy. Dowodem tej radości i wdzięczności oraz szacunku dla utrudzonych w żniwnym umęczeniu jest organizacja dożynek. W tym roku w Śmiłowie. Tak jak dawniej i dzisiaj, dożynki są bardzo ważne dla nas wszystkich, bo przypominają, że to właśnie dzięki ciężkiej pracy rolnika mamy na stole codzienny chleb. Praca rolnika jest wciąż podstawą egzystencji ludzkiej i nikt i nic tego nie przekreśli. Trudno jednak dziękować tymi słowami, dlatego pomimo wielu potrzeb ze swej strony staramy się realizować inwestycje i dofinansowywać szamotulską wieś. Pozyskujemy środki zewnętrzne, utworzyliśmy fundusz sołecki, podejmujemy działania i inicjatywy, aby nasze wsie piękniały, a ludziom wsi żyło się coraz lepiej. Drodzy rolnicy, a także działkowcy, przyjmijcie proszę wyrazy uznania i podziękowania za waszą ciężką pracę. Jesteśmy pełni podziwu, widząc was na polach w upalne dni lata, widząc waszą pracę w gospodarstwach i ogrodach działkowych. Cieszę się, że w tym roku, pomimo zmiennej pogody, opatrzność boska pomogła i mogliście zebrać z pól i ogrodów owoce waszej pracy. Za chwilę otrzymam z rąk starościny i starosty dożynek pachnący, wspaniały chleb, upieczony z tegorocznego ziarna, które wzrastało i dojrzewało na tej ziemi. Dziękuję za ten wymowny dar. Zboże i z niego wypieczony chleb jest wynikiem współdziałania Stwórcy i człowieka. Jest to również wyobrażenie trudu, drodzy rolnicy. Przepiękna polska tradycja nakazuje dzielić się chlebem. Ten gest jest wyrazem braterstwa, przyjaźni i chęci przyjścia z pomocą drugiemu człowiekowi. Ja również chcę podzielić się tym chlebem z mieszkańcami naszego miasta i gminy, a także przybyłymi gośćmi.
Niech chleba nigdy nie zabraknie nikomu w naszej gminie i naszej ojczyźnie.
Dziękuję panu burmistrzowi za oficjalne otwarcie dożynek miasta i gminy Szamotuły. Proszę państwa, ja myślę, że czas najwyższy na prawdziwy obrzęd dożynkowy, który jest kwintesencją właśnie dożynek tutaj na gościnnej ziemi w Śmiłowie. Zapraszam serdecznie na obrzęd dożynkowy przygotowany przez zespół folklorystyczny Szamotuły pod egidą Szamotulskiego Ośrodka Kultury.
Podniesiemy plon gospodarzom dom. Podniesiemy plon gospodarzom dom. Dajże Boże plonowało, po sto garncy z młyna dało. Plon niesiemy plon gospodarzom dom. Niechaj będzie pochwalony Jezus Chrystus nasz. Przynieśliśmy Państwu wieniec, a bo to już czas. Niechaj będzie pochwalony, niesie wieniec ustrojony obywatelu i gospodarzu. Otwierajcie, gospodarze, szeroko wrota, szeroko wrota, bo już nam się ukończyła, bo już nam się ukończyła żniwna robota, żniwna robota. Co kośniki pokosiły, my grabinki pograbiły i fornale pozwoziły. Oj gospodarzu, obywatelu.
Winszujemy wam ni srebrem, ni złotem, tylko tym drogim klejnotem, tymi kłosami, co w polu zebrali, w ręce gospodarzy szczerze oddali. Bodaj zdrowi pożywali, a za rok żąć doczekali. Doczekali i dożyli, a my im znów zboża żęli. Składamy plon, a z nim szczęście w dom.
Oto macie, gospodarze, ten bochen chleba. Krojcie go nie dużo, nie mało, aby dla wszystkich stało.
Dziękuję za ten bochen chleba upieczony ze zbóż pól naszych. Obiecuję szanować go i dzielić tak, żeby nikomu tak na wsi, jak i w mieście nigdy nie zabrakło. Dziękuję.
Mieli Państwo, teraz za chwileczkę nastąpi krojenie chleba dożynkowego i poczęstunek wszystkich zaproszonych gości, wszystkich osób, które są tutaj dzisiaj z nami w Śmiłowie, aby skosztowali tego chleba dożynkowego wypieczonego z tegorocznego zboża. Pan burmistrz wraz ze starostami dożynkowymi kroi ten bochen chleba, jak zostało powiedziane, aby nikomu tego chleba, mieli Państwo, w mieście i gminie Szamotuły nie zabrakło. Symboliczne krojenie chleba, jak przystało z dziada pradziada.
Do obtańcowania wińca!
Zapraszamy serdecznie pan burmistrz Rawski i starostowie dożynkowi. Tradycyjny oberek. Jak Państwo widzicie, opatrzność nam sprzyja, pogoda wspaniała, wielu wspaniałych gości. Myślę, panowie i ja jako dżentelmen na początek poproszę naszego wspaniałego gościa, panią Krystynę Łybacką, jeśli mogę prosić.
Po pierwsze, kiedy przyjechałam dzisiaj do Śmiałowa, po raz kolejny przekonałam się, jak ogromną skarbnicą mądrości są przysłowia i porzekadła. Ponieważ jedno z nich mówi, że wieś stworzył Pan Bóg, a miasto to ludzie. Jak zobaczyłam piękne Śmiłowo, tak udekorowane na przyjęcie dożynkowych gości, to stwierdziłam, że tak, coś jest magicznego we wsi, coś naturalnego, coś bliskiego człowiekowi. Po drugie, cieszę się, że jestem ponownie po wielu, wielu latach na ziemi szamotulskiej. Wracam tu z wielką radością, a i ogromnie się ucieszyłam, kiedy zobaczyłam, że tak jak ileś lat temu tańczy zespół Szamotuły. Wielka praca pani Marii Foltyn nie poszła na marne. Serdecznie gratuluję i dziękuję wszystkim, dzięki którym ten zespół nadal istnieje i nadal a, chwali wspaniałą kulturę ziemi szamotulskiej. I wreszcie trzecia sprawa. Gdybyśmy kogokolwiek z mieszczuchów zapytali, z czym ci się kojarzy lato, to odpowie z wakacjami, z wypoczynkiem. Dopiero taki obrzęd jak dożynki uświadamiają nam wszystkim, że nie dla każdego lato to wypoczynek. Że jest ogromna grupa, grupa Polaków, dla której lato oznacza przede wszystkim ogrom pracy. I tą grupą są rolnicy, plantatorzy, sadownicy. I dzisiaj jest okazja, żeby tym wszystkim wspaniałym ludziom, dzięki którym na naszych stołach nie brakuje jedzenia, głęboko się pochylić, pokłonić, powiedzieć: dziękujemy za ten żniwny trud.
Przypadł mi niewątpliwy zaszczyt przekazania Państwu adresu od premiera rządu Rzeczpospolitej Polskiej. Szanowny Pan Włodzimierz Kaczmarek, burmistrz miasta i gminy Szamotuły. Szanowny Panie Burmistrzu, drodzy rolnicy, dziękuję za zaproszenie do udziału w dożynkach miasta i gminy Szamotuły w Śmiłowie. Jednakże wcześniej podjęte zobowiązania nie pozwalają mi na udział w dzisiejszym święcie. Pragnę serdecznie pozdrowić wszystkich mieszkańców oraz gości miasta i gminy Szamotuły. Wasza obecność podczas tegorocznego święta plonów wieńczy rok ciężkiej pracy, czas pełen trudu i wyrzeczeń. Za tę pracę przyjmijcie słowa uznania i wyrazy szacunku. Dożynki będące odwołaniem do tradycji przypominają, że to właśnie ciężka praca rolników jest gwarantem, że na stoły w naszych domach trafia polski chleb, a barwnie wystrojone wieńce dożynkowe symbolizują wiekowe przywiązanie do naszych ludowych i narodowych obyczajów. Wszyscy powinniśmy o tym pamiętać i to docenić. Dziękując Wam, drodzy rolnicy, za trud i wytrwałość, życzę, aby plony Waszej ciężkiej pracy były zawsze obfite. Podpisał prezes Rady Ministrów Donald Tusk. Ja oczywiście przyłączam się osobiście do tych życzeń.
Dzień dobry.
Witamy.
Panie burmistrzu, drodzy goście, przede wszystkim szanowni państwo, drodzy rolnicy. Bardzo dziękuję za to zaproszenie. Wspaniałe obrzędy dożynkowe już za nami, ale to też dożynki, czas refleksji i podsumowań, a przede wszystkim możliwość oddania czci wszystkim tym państwu, którzy ciężko pracujecie.
Mam zaszczyt i przyjemność przekazać Państwu życzenia od prezesa Zarządu Wojewódzkiego Związku Rolników, Kółek i Organizacji Rolniczych w Poznaniu, kolegi Ryszarda Napierały. Nie będę czytał całego adresu, który przekażę panu burmistrzowi. Ograniczę się do jednego zdania, które jest esencją tych życzeń.
Z okazji dzisiejszego święta życzę Państwu, by każda chwila spędzona w pracy na roli oraz wszelkie działania podejmowane na rzecz poprawy warunków życia mieszkańców wsi zawsze przynosiły planowany efekt i kończyły się sukcesem. Oczywiście życzenia skierowane są do szamotulskich rolników. Chciałbym przyłączyć się do tych życzeń jako szamotulski samorządowiec od ośmiu lat, także z woli Państwa ze starostą szamotulskim.
Oprócz błękitnego nieba nic mi dzisiaj. Oprócz błękitnego nieba nic mi dzisiaj nie potrzeba. Oprócz błękitnego nieba nic mi dzisiaj nie potrzeba.